Wszystko spakowane.
Tata kupił mi mieszkanie.
Naprawdę? Gdzie?
Przy lotnisku. Pokoje, łazienki, kurczakownia.
Chyba chciałaś powiedzieć kuchnia.
No przecież powiedziałam, głupia. Masz co chcę? Połóż na łóżku.
Połóż tam swoje.
Jezu, wynoś się!
Daisy, spokojnie.
Nie wykorzystuj tego, że jest nowa. Daj Valium.
Wynoś się, bo zawołam Valerie. Valerie!
Zawołasz Valerii co? Da ci tabletki, jakie ma Suzy Q w ręku.
Nie biorę Valium.
Wiem! I o to chodzi. Dają ci, a ty nie bierzesz. Wiesz, co myślę? Myślę, że chcesz zrobić kupę, Daisy. To już kilka dni.
Dobra, nie zależy mi.
Ale mi zależy.
Dobra! Małpy. Proszę bardzo.